Siemanko, w tym filmie zagramy sobie tryb, że są takie same AMONGUSy. Bardzo jest przydatne. A, a no, impostory no, te, i mo, mogą mieć bardzo małą wizję. No, jak widzicie, jest tak, mój taki sam. Jest, że nas jest tak samo. Sprawdzę na witalsach. O! Jeden jest strącony. A, no, idę go zgłosić. Fajnie, co? Dobra. Dobra. Bardzo fajny ten tryb. Mi się tak wydaje. Jest tyle Among Usów, jak się da. Na tym no, polega gra, że no jest takich samych Among Usów. Można nagłosować i można podpisać, gdzie się spotkaliśmy. Na przykład jak no, uciekamy, to jestem bardzo ciekawi. No bardzo gra. Jestem crewmate'em, jak widzicie. Mamy no, no impost biegu. Jestem no tak, mam podpisane tutaj detektyw i idziemy robić swoje taski. Mam tutaj kluczyka. Super. No task no na start. Idę tutaj do komandos. O! Znalazłem ciało! Znalazłem ciało! Ciało nowy ele obok elektrykalu. Dobra. Na niego głosuję. Na, na taką samą siebie.
Bardzo, a impostory bardzo mają małą wizję. Bardzo mało, bardzo mało. I bardzo, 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 bardzo mało. Bardzo, bardziej, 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 bardziej. I to tyle. Dobra. No i jak no podobał wam się filmik, zostawcie łapkę w górę, a jeśli nie, to zostawcie łapkę w, w dół. Podpiszcie, dlaczego nie lubicie mojego filmu. Gry na serialowe. No i gra, gra no zajmie coś no na grę na Androida. No, tutaj. No dobra. Dobra. I idziemy.
Krzysiu!
Co tutaj? Tutaj, że jest gra na online. Bardzo jest przydatne to. Bardzo fajnie, bardzo fajnie i bardzo przydatne. Bardziej fajnie. To bardzo ciekawe. Bardzo ciekawe. Bardzo ciekawe. Bardzo. Ach. Nie będę naprawiać tego reportażu, bo nie muszę i tyle.
Do auta? A, to teraz
O, on był impostorem, drugi detektyw.
Okej, rozumiem.
Oczywiście, no, impostor może kogoś zabijać, ale bardzo.
Natalka! Odebrałam ci torbę za Mikusa. Odebrałam ci tą torbę z kotkiem.
Ale
Wiesz co?
bardzo przydatne to jest. Znowu jestem crewmate'em. Ach. Znowu wyglądam tak samo. O nie, o nie, o nie. Szybko, no idę. Idę no zgłosić emergency meeting.
Pierwszym sekretem jest, że no... Tak, tak, wygrałem, jej! Tak, tak, wygrałem, jej! Obvious, uh, crewmate is, is disconnected server. Ale no gra no bardzo jest fajna, bo bardzo ja ją lubię. Lubię jeszcze ten tryb, bo bardzo jest fajny. Polecam wam, polecam wam ten filmik, bo przecież jeszcze może i, i musicie i jak i możecie trafić na mojego y, Discorda właściwie.
Krzysiu, która godzina?
Hmm.
Robię
dziewiętnasta czterdzieści trzy! czterdzieści trzy! czterdzieści trzy! Nie, czterdzieści trzy! Dziewiąta, raczej dziewiętnasta czterdzieści trzy! Niego co już idziemy. No. Ten tryb jest bardzo fajny. I to jest fajna. Mogę wam polecam i chciałem już się z wami pożegnać. Cześć, pa pa!